Cześć, siemanko, witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, co jest gorsze w Anglii niż w Polsce. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zasubskrybuj kanał, daj lajka, jeśli content Ci się spodobał oraz zostaw jakiś komentarz dla zasięgów, będę bardzo wdzięczny. Dla przypomnienia, nowe odcinki co wtorek i czwartek o godzinie 19 czasu polskiego. Zapraszam do oglądania. No dobra, to odpowiedzmy sobie na pytanie, co takiego jest gorsze w Anglii, a lepsze w Polsce. Żeby mieć dla Was jakiś szerszy pogląd na tą sytuację, wczoraj zrobiłem mały research, wypytałem kilku moich znajomych, zarówno Polaków, jak i Anglików, aby pomogli mi odpowiedzieć na to pytanie. Odpowiedzi i sugestii było wiele, natomiast myślę, że takie, które się najbardziej powtarzały, to służba zdrowia, kobiety i jedzenie oraz pogoda. Więc ruszymy sobie najpierw tą pogodę i potem podam Wam jeszcze kilka różnych innych, moim zdaniem ciekawych na plus rzeczy, które są lepsze w Polsce niż w Anglii. To jak to jest z tą pogodą? Jak widzicie, dzisiaj mamy 5 listopada. Słoneczko świeci, ale niech Was to nie zmyli. Jeszcze do niedawna, przez ostatnie parę dni było szaro, buro i ponuro, czyli tak jak to przeważnie w Anglii wygląda, jeżeli chodzi o tą porę roku. Generalnie w Anglii można powiedzieć, wielu ludzi tak prześmiewczo opowiada, że jest jedna pora roku, czyli coś pomiędzy taką wyjściem z zimy, końcówką zimy, początkiem wiosny, a taką typową jesienią, czyli non-stop jest szaro, buro i ponuro i pada. Na przestrzeni ostatnich lat to się nieco zmieniło, więc nie jest już aż tak źle, moim zdaniem. W lato czasem trafi się nawet taki miesiąc naprawdę gorącej, fajnej pogody. Natomiast jeżeli chodzi o śnieg, no to rzeczywiście nie ma szans. Myślę, że jeżeli trafi się tydzień śniegu w zimę, to już jest naprawdę bardzo dobry wynik. Natomiast generalnie to wygląda to tak, jakby to była ciągle jakaś coś pomiędzy jesienią a wiosną. Jeżeli chcecie skorzystać z takiej naprawdę białej zimy, no to trzeba próbować w naprawdę takim mocnym sezonie typu styczeń, luty jechać do Szkocji. Tam macie na to większe szanse. Natomiast też nie jest powiedziane, że na pewno to traficie. Ok, jeżeli chodzi o służbę zdrowia, jak to wygląda? No bo pewnie wielu z Was zaraz, szczególnie tych, którzy oglądają w Polsce, powiedzą, no zaraz, zaraz, przecież w Polsce służba zdrowia jest tragiczna. Dawno nie byłem, więc ciężko mi powiedzieć. Natomiast to, co mogę powiedzieć, to korzystałem w Polsce z służby zdrowia prywatnie. Czyli przyjeżdżałem, płaciłem za wizytę i załatwiałem sprawę. I myślę, że pod tym względem w Polsce jest na pewno dużo lepiej, ponieważ te ceny usług, szczególnie dla ludzi, którzy przyjadą z Wielkiej Brytanii, są na pewno dużo bardziej przystępne, ale myślę, że również dla Polaków, tych mieszkających w Polsce też. Bo jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, jeżeli byśmy chcieli, nie wiem, zrobić sobie jakiś podstawowy zestaw z badań typu morfologia, to po pierwsze nie załatwicie sobie tego prywatnie w przychodni. Lekarz na was spojrzy jakoś tak dziwnie i powie, no zaraz, przecież jak się nic nie dzieje, to nie ma w ogóle potrzeby robienia żadnych badań. Jeżeli będziecie chcieli to zrobić prywatnie, to to są naprawdę duże koszta, które rosną wraz z ilością rzeczy, które byście chcieli na przykład w takim badaniu krwi sprawdzić i naprawdę taki kompleksowy zestaw badań krwi, no to myślę, że to jest coś już około rzędu 200, może nawet więcej funtów. Także myślę, że w Polsce ceny są dużo bardziej przystępne. Ok, jak to wygląda w kwestii jedzenia? W kwestii jedzenia, no to oczywiście wszyscy mają gusta i guściki, także ciężko tutaj coś jednoznacznie powiedzieć. Natomiast moim zdaniem polskie jedzenie jest lepsze. Pewnie każdy Polak, który przyjechał, to będzie podobnie sądził. Natomiast nie mam nic przeciwko Sunday roast, czyli jest to taki posiłek niedzielny, w którym piecze się jakieś mięsko, do tego dodaje się ziemniaczki, groszek, marcheweczka, sosik, zwykle taki pieczeniowy, gravy, do tego jeszcze Yorkshire pudding, czyli takie jakby ich coś w stylu takich naleśników smażonych do takich w kształcie takich kubeczków. Mi to całkiem nieźle smakuje, natomiast generalnie, i tutaj też to moje zdanie nawet podziela mój dobry kolega Anglik, to jeżeli chodzi o słodycze, ciasta, serniki, pączki, wszelkie wypieki, do tego wszelkiego rodzaju kiełbaski, to co generalnie wrzucamy na grilla, to nawet Anglicy przyznają, że jest to dużo lepsze w Polsce i są bardzo chętni udawać się do polskich sklepów i w polskich sklepach również takie jedzonko sobie kupować. No dobrze, co do kobiet, znowu nie śmiałbym się w tej kwestii wypowiadać, ponieważ każdy oczywiście ma swoje gusta. Natomiast, no, moja żona to Polka, większość moich znajomych również, jeżeli jest Polakami, to raczej jest z Polkami. Słyszałem wiele historii na temat związków z Angielkami. Sam nigdy nie doświadczyłem, więc nie będę się może wypowiadał. Natomiast nawet Anglicy są w stanie stwierdzić, włączając w to mojego kolegę, który wczoraj mi to sam napisał, że polskie kobiety są ładniejsze i ładniej się ubierają. No dobrze, to są te trzy podstawowe Różnice, które w większości się pojawiały, a zaraz podam Wam różnice już takie, które nie są pierwszym skojarzeniem, które Wam przyjdzie do głowy, jeżeli zadam to pytanie, co jest gorsze w Anglii niż w Polsce. A więc kolejne rzeczy, takie z listy, którą ja przygotowałem, jeżeli chodzi o rzeczy, które są gorsze w Anglii niż w Polsce, to mechanicy i generalnie dostęp do napraw, jeżeli chodzi o Wasz samochód. O co mi dokładnie chodzi? Przede wszystkim o samą wiedzę i to, co mechanicy angielscy są w stanie Wam naprawić. Myślę, że jest to mocno ograniczone i taki przeciętny angielski mechanik jest w stanie naprawić dużo mniej niż mechanik polski. Kolejna rzecz, oni wielu tych rzeczy nie chcą w ogóle naprawiać. Wiele usterek traktują jako takie, że a no to niech pan wymieni sobie tą całą część, co ja tam będę grzebał, gdzieś jakieś gumy wymieniał, przecież może pan odkręcić cały wahacz i w ogóle wymienić wszystko naraz. Nie? Generalnie to jest takie ich podejście. Dużo takich rzeczy, jak ja wiem, jakieś zestawy naprawcze do jakichś tam cylinderków w hamulcach czy czegokolwiek innego, to to w ogóle tu nie funkcjonuje. Nie dostaniecie w sklepie z częściami w ogóle takich rzeczy. Także wiele napraw takich, które w Polacy by na pewno robili, no bo przecież się opłaca i nie trzeba wymieniać całej części, no to tutaj w Anglii w ogóle nie ma sensu dla angielskiego mechanika się w tym babrać, jeżeli przecież można wydać parę stówek i kupić od razu cały wielki zestaw, całą część, nie? Nie będą wymieniać po kawałku. Kolejna moim zdaniem rzecz, która jest gorsza w Anglii, choć wielu ludzi może powiedzieć, że to akurat jest lepsze, natomiast moim zdaniem ma to swoje wady, to to, że w tym kraju wszystko załatwia się przez telefon. I teraz na obronienie tego argumentu, że jest to gorsze, to przygotowałem takie dwa przykłady. Przede wszystkim odpowiednik angielskiego ZUS-u oraz angielskiej służby, przepraszam, angielskiej skarbówki. Tak więc wyobraźcie sobie, że takie coś jak urząd skarbowy albo angielski ZUS nie istnieje, jeżeli chodzi o formę fizyczną. Nie ma takiej opcji, że wsiądziecie sobie w auto rano i podjedziecie do urzędu, żeby coś załatwić. Takiego typu instytucja po prostu tutaj nie istnieje. Nie macie możliwości w ogóle, żeby wejść gdzieś do biura, porozmawiać z jakąś panią i po prostu to załatwić. Musicie w zamian za to zadzwonić do takiego urzędu, najpierw przebić się przez automatyczną sekretarkę bądź też sztuczną inteligencję, wytłumaczyć jej w ogóle, o co chodzi, podać swoje dane, a następnie wyczekać swoje. No i to naprawdę musicie wyczekać sporo, bo nieraz pół godziny, 45 minut, zanim w ogóle gdzieś się dodzwonicie. Także taka Sprawa do załatwienia w urzędzie skarbowym, w ZUS-ie bądź jakiejkolwiek innej instytucji, no to jest spokojnie godzinka waszego czasu na telefonie. I naprawdę wiem, o czym mówię, ponieważ generalnie prowadzę biuro pomocy, gdzie pomagam Polakom i innym narodowościom załatwiać tego typu sprawy. Także niejednokrotnie godzinne spotkanie w ogóle nie wystarczy, żeby tą sprawę ogarnąć. Okej, to jeszcze na koniec mam dla Was kilka takich perełek, które podali mi moi znajomi jako rzeczy, które są gorsze w Anglii niż w Polsce. Jest to na przykład kebab. No tak, jeżeli kręcimy się jeszcze wokół tematu jedzenia, to z pewnością nie znajdziecie w Anglii tak dobrego, pysznego kebaba, o jakim możecie pomyśleć w Polsce. Oprócz tego w Anglii nie ma takiej możliwości, żebyście wynajęli sobie w mieście, na przykład w centrum, hulajnogę elektryczną. Nie ma takiej opcji, te firmy tutaj nie funkcjonują. Generalnie jeżdżenie na hulajnogach elektrycznych zostało zbanowane. Gdzieś tam w Londynie są jakieś programy testowe, ale to wszystko będzie rząd trzymał na tym łapę i tylko te firmy, które zostaną autoryzowane przez rząd, będą mogły takie hulajnogi wypożyczać. Generalnie, jeżeli sami sobie taką hulajnogę kupicie, to na dzień dzisiejszy stan prawny jest taki, że jeżdżenie na niej jest nielegalne i słyszałem nawet o kuriozalnych sytuacjach, gdzie policja zatrzymywała gościa na hulajnodze i wzywała lawetę, żeby odwiozła tą hulajnogę, ponieważ poruszanie się na niej po drogach czy nawet chodnikach w Anglii jest obecnie praktycznie mówiąc nielegalne. Ponadto mój angielski kolega wspomniał jeszcze o cenach paliwa, że oczywiście w Polsce wychodzi to taniej, więc akurat płacenie za paliwo w Anglii jest gorsze. Oraz jego zdaniem, jak on to fajnie ujął, ceny rzeczy, które uznawane są za niezdrowe, czyli papierosy, alkohol, piwo, wódka, wszelkie tego rodzaju trunki, ponieważ w Polsce wychodzą one dużo taniej, także kupowanie ich w Anglii jest nieco gorsze ze względu na cenę. Mój angielski kolega również wspomniał o tym, że piwo polskie jest po prostu lepsze, dlatego picie angielskiego piwa również wskazał jako minus. No i już ostatnią rzeczą, na którą chciałem dzisiaj zwrócić uwagę, która wedle wielu moich znajomych i wydaje mi się, że również wedle mojej opinii jest gorsza, jeżeli chodzi o mieszkanie w Anglii, to możliwość wypowiadania się na tak zwane tematy kontrowersyjne, czyli LGBT oraz wszelkie tego typu kwestie. Jak to mój kolega stwierdził, wypowiadanie się na ten temat, nie ryzykując tego, że ktoś zaraz nazwie cię homofobem, jest w tym kraju bardzo ciężkie. Natomiast Myślę, że więcej na ten temat przygotuję dla Was w kolejnym odcinku, który będzie mówił o tym, co jest lepsze w Wielkiej Brytanii, na który już teraz serdecznie zapraszam. Tytułem końca, dla przypomnienia, ja się nazywam Kordian Borowiak, a na tym kanale publikuję przydatne informacje o Wielkiej Brytanii, jak również na temat podróżowania we wszelkie zakątki tego świata. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem, do zobaczenia, cześć!